Metoda P L A School w pigułce, czyli kto naucza w naszej szkole i dlaczego to jest tak ogromnie ważne, jak wyglądają nasze lekcje, czym się różnią, co tutaj jest przydatne w tym wszystkim, co trzeba wiedzieć, na co się przygotować oraz na samym końcu czwarty punkt to są płatności, formalności i nasze partnerstwo, czyli jak wygląda, wygląda współpraca między nami, między podopiecznym, podopiecznymi, firmą, która chce z nami współpracować, a nami, szkołą, która chce rozwiązywać twoje, wasze problemy. Nazywam się Mateusz Stasica, mówię o niszowej wiedzy językowej, językach w rozrywce, edukacji i biznesie. A przed tobą kolejny epizod podcastu z języczkiem czy bez. Dobra, dobra, dobra. Zaczynamy. To nie jest inna metoda, to kompletnie nowy system nauczania, inna i lepsza filozofia, zdrowe podejście. Taką wiadomość otrzymałem od jednego z naszych podopiecznych, którego poprosiłem o opinię. E, oczywiście była to osoba, jak zresztą słychać po tym cytacie, zadowolona z przebiegu e, nauki i właśnie o tej metodzie, o naszych sposobach, o naszym podejściu do nauki dzisiaj w pigułce, ponieważ jest tutaj bardzo dużo do omówienia, jak to bywa w przypadku usług, które są nowymi usługami, nową drogą wytyczaną na rynku. A więc na samym końcu dzisiejszego epizodu również posłuchasz o tym, jak zupełnie inaczej podchodzimy też po prostu do człowieka, o tym, na czym polega to dogłębne zrozumienie tego, jak pracuje nasz mózg, kiedy przyswaja nowy język. To tak naprawdę jest bardzo mocnym wyznacznikiem naszych zajęć i tego, co robimy inaczej, czyli zrozumienie tego, jak po prostu działa pamięć ludzka w kwestii języków, bo inaczej to działa w kwestii matematyki, inaczej to działa w kwestii języków właśnie. E, więc po części to chcę Ci dzisiaj przedstawić. Więc lećmy do pierwszego e, punktu, na czym polega metoda P L A. P L A to jest skrót od Personalized Language Acquisition i to jest połączenie dwóch struktur tak naprawdę, bo wyszliśmy, połączyliśmy później tak naprawdę takie dwa człony, dwa filary, Sensuous Language Acquisition i Emotional Language Acquisition, czyli nauka języka, przyswajanie języków Związana ze zmysłami i związana z emocjami. Przez pryzmat zmysłów, przez pryzmat emocji. I to oznacza, że bardzo, bardzo mocno skupiamy się na tu i teraz. To jest ważne, że skupiamy się na tym, co jest dookoła nas i jak to nasz mózg interpretuje, bo to ma bardzo duży wpływ na doświadczanie i po prostu zdobywanie nowych kompetencji. Bardzo ważnym jest też to, że tłumaczymy, jak to się dzieje, że mózg nazywa swoje myśli w ogóle w głowie, jak to jest w ogóle zbudowane, że tak powiem, jak to jest, jak zachodzi ten proces. To jest, to jest ważne i co z tego wynika, bo wynika z tego kilka kwestii dotyczących nauki nowego języka w takim razie. Skoro język jest po to, żeby nazywać między innymi nasze myśli. To jest bardzo ważne. I w tym wszystkim właśnie szczególną rolę odgrywają emocje i zmysły. W następnym odcinku wejdę w tą metodę naszą troszkę głębiej, czyli jeszcze dokładniej Ci przedstawię pewne kwestie. Dzisiaj na to nie ma czasu, ale dzisiaj zaprezentuję Ci tą metodę w pigułce. Wyjaśnię też, kto naucza, jak wyglądają te nasze lekcje. No i to, co wspominałem, formalności współpracy z nami, to na samym już końcu, więc przejdźmy teraz do tej pigułki z wiedzą. Personalized Language Acquisition. W ogóle co oznacza ten skrót? Bo możesz w sumie tego nie rozumieć. Personalized, czyli spersonalizowana akwizycja językowa. Akwizycja to nie jest dobre słowo, to nie jest dobre tłumaczenie w, w, tym, w tej kwestii. Acquisition to jest acquire, czyli nabyć, zdobycz, czyli po prostu spersonalizowane zdobywanie wiedzy. Tak to można przetłumaczyć roboczo, żebyś zrozumiał, zrozumiała, co się kryje pod tym naszym skrótem P L A. No i w kilku krokach w takim razie ta metoda, które rozwinę za dwa tygodnie w kolejnym epizodzie. Po pierwsze wyjaśniamy, jak się uczyć języków, jak zachodzi ten proces, czyli po prostu przestaniesz krążyć po omacku. Bo teraz krążysz po omacku, najczęściej. Po prostu masz się nauczyć, dostajesz info, że kiedyś tam będzie egzamin, więc zaczynasz robić dziwne różne rzeczy, żeby spróbować zapamiętać tą wiedzę i tak dalej, i tak dalej. Więc bez krążenia po omacku, mega dużo niszowej wiedzy, która jest game changerem i która po prostu sprawia, że się zbiera szczenę z podłogi. Wdrożenia akurat mamy bardzo mocne. Dalej. Określamy twoją wewnętrzną potrzebę do działania, czyli to jest też ważne, że e, zazwyczaj nasz mózg nie czuje potrzeby do nauki języka obcego i musimy to zmienić. I ludzie tego nie robią. Szkoły nie mówią, jak to robić.
Ale my to zrobimy. E, trzecia kwestia. Wcielimy język w Twoje życie, w Twoje zainteresowania, w Twoje hobby, w Twoje potrzeby związane z zawodem, e, związane z karierą. Mm, I będzie to miało właśnie wpływ na Twoje uczucia, Twoje emocje, co szalenie ważne. E, I w ten sposób uruchomimy, uruchomimy taką ważną zdolność, którą Ty posiadasz do nabywania właśnie języka, tak żeby go chłonąć, żeby on sam nam wchodził do głowy, a nie na odwrót, że my na siłę go wciskamy do głowy, w której nie ma miejsca i to nam z tej głowy wypada. I tak jest. I opowiadam o tym troszkę więcej, wchodzę w szczegóły. Pamiętaj, za dwa tygodnie kolejny epizod, wejdziemy głębiej. Czwarty punkt. Bez uniwersalnych podręczników. Zero podręczników, zero ćwiczeń. Serio. Da się. Lepiej się da niż z podręcznikami, niż z ćwiczeniami. Naprawdę. Uczymy w oparciu o autentyczne i przede wszystkim aktualne materiały, które interesują Ciebie, które są dopasowane do Twojego profilu językowego. I razem z Tobą wejdziemy właśnie głębiej w zainteresowania, w biznes i branżę, czyli wchodzimy w te Twoje zainteresowania, wchodzimy w Twoje buty i staramy się dać Ci wartość najzwyczajniej w świecie i zrealizować cel, którym jest władanie językiem obcym, czyli po prostu sprawiamy, że nauka będzie przyjemnością dla Ciebie, tak na dobrą sprawę, bo widząc to wszystko, to będzie dla Ciebie fajny czas, dobrze spędzony czas. Źle pokazywałem palcami, ale to jest szósty punkt. I chodzi o pomiar. Pomiar tych Twoich zdolności, ocenianie. Nie oceniamy w sposób szkolny. Nie ma ocen od jeden do sześciu, nie ma egzaminów. Oceniamy to w taki sposób, że jesteś zadowolony, zadowolona z tej oceny. Zupełnie inne podejście do oceniania, które jest po prostu rozpieprza system. Jak o tym posłuchasz troszeczkę więcej, to sam, sama sobie pomyślisz, dlaczego w szkołach to wygląda inaczej. Masakra. E, także bez psychologicznego terroru, który, o którym mogłeś, mogłaś usłyszeć tak swoją drogą w poprzednim, jednym z poprzednich epizodów mówiłem o modelu pruskim, czyli o tym, jak to się nas właśnie terroryzuje z perspektywy psychologii. No i właśnie ten system oceniania troszkę inny u nas, lepszy, że tak powiem nieskromnie.
I to jest pigułka. Jeśli chcesz rozszerzenia tej pigułki, to jeszcze raz powtarzam, w przyszłym tygodniu czy tam za dwa tygodnie. Kolejny epizod. A teraz przejdźmy do punktu drugiego. Kto naucza? Kto naucza to jest bardzo ważne. Bardzo ważne, oczywiście same bardzo ważne rzeczy mówię, ale to jest turbo ważne, ponieważ nasi nauczyciele nie są tylko i wyłącznie nauczycielami. To znaczy, że to są e, przede wszystkim praktycy z różnych branż, branży, z różnych dziedzin. E, żyją albo żyli, albo wychowywali się w jakiś sposób za granicą. To są często wykształceni polscy specjaliści. To są też niejednokrotnie native speakerzy z wykształceniem, albo native speakerzy, którzy znają trochę język polski, albo osoby dwujęzyczne. To wszystko jest bardzo ważne. Nauczyciel jest dobrany do ciebie w stu procentach. Bo wspomnę mit taki o native'ie, że native to jest najlepszy nauczyciel, że trzeba inwestować w zajęcia z native'em, co jest bzdurą i często niestety łapiemy się na ten marketing. To jest zły pomysł. Nie wiem, mój brat jest native'em języka polskiego. Nie sądzę, żeby był w stanie nauczać języka polskiego. To, że ktoś jest native'em języka angielskiego na przykład nie sprawia, że on ma zdolności lingwistyczne, zdolności do przekazywania wiedzy. Poza tym nie będzie w stanie fajnie porównywać do twojego języka, który już znasz. A fajnie jest bazować na tym, co już mamy i od tego rozwijać dalsze kompetencje. Jeżeli się da, jeżeli się nie da i są tam jakieś pułapki, to też twój nauczyciel musi o tym wiedzieć i ci o tym powiedzieć. Więc native to bardzo często zły pomysł. Omówię o tym w ogóle w podcaście numer sześćdziesiąt osiem. Zerknij, posłuchaj, poczytaj. Będzie w opisie też link do artykułu, jeżeli wolisz czytać o tych zajęciach z native'em. Warto. I podsumowując, <laughs> naszych nauczycieli, yy, oni się po prostu nie zgadzają z powszechnie panującymi normami i tymi modelami, systemami nauki, które nie działają. My to wszyscy po prostu rozumiemy. Chodzi o to, że wszyscy u nas kumają, że to po prostu nie działa, że to działa źle w edukacji publicznej i że trzeba robić to wszystko inaczej. Więc łączy nas wiele i ci lektorzy, nasi lektorzy, oni się różnią od zwykłych nauczycieli, ponieważ zwykły nauczyciel najczęściej to po prostu osoba, która zakończyła edukację na poziomie tam jakimś uniwersyteckim i ona najczęściej zawsze patrzyła na swoją karierę w edukacji. To znaczy, że nie ma doświadczenia na rynku pracy. Nie ma doświadczenia w prawdziwym życiu. To są też często osoby, które nawet nie wyjechały za bardzo za granicę, nie pracowały za granicą. To są często po prostu tylko i wyłącznie teoretycy. I do takiego poziomu nauczania w edukacji publicznej przywykliśmy. My takich nauczycieli nie mamy. Po prostu. Nauczyciel to zazwyczaj tylko po prostu pedagog. A my inwestujemy w osoby, które mają do zaproponowania coś więcej. Mają pełen zestaw umiejętności miękkich, które pozwalają nie, daj, nie, nie dość, że w ogóle na przekazywanie wiedzy, to jeszcze na życie nieraz w trudnych warunkach, radzenie sobie właśnie za granicą, na, w pracy na wyższym szczeblu i tak dalej, i tak dalej, w prowadzeniu własnych biznesów. To oznacza, że takie osoby są ciekawsze, mają dużo więcej do przekazania i mogą lepiej się dopasować do tego, co ty potencjalnie będziesz potrzebować. Voilà. To był punkt drugi. Nauczyciele, kto naucza. Trzy. Jak wygląda lekcja w P L A School? Mm. Po pierwsze, indywidualne. Prowadzimy zajęcia indywidualne. Bardzo rzadko są to zajęcia grupowe. Ewentualnie robimy zajęcia grupowe dla firm. Eee, z jakiego to powodu? No, można wysłuchać troszeczkę więcej w epizodzie pięćdziesiąt dziewięć. Tam właśnie mówiłem o tym, dlaczego zajęcia indywidualne są miliard razy lepsze niż grupowe. E, grupowe czasami tylko mają sens i jest to właśnie w firmach. Jeżeli jesteś e, osobą indywidualną albo masz konkretne potrzeby, to nie możesz się uczyć na zajęciach grupowych, bo to jest nieefektywne. To jest marnowanie twojej energii, czasu, a czas <clears throat> nie wróci. Fragmenty lekcji. Gdzieś tam powinienem mieć wideo. Chyba wrzucę w opis. Także można też pooglądać, <laughs> jak sobie tam radzimy. Eee, więc, więc takie fragmenty również można obejrzeć. Eee, I co dalej o tych lekcjach? Z czasu lekcyjnego wyciskamy tak naprawdę maks. Czyli naprawdę ostatnie krople jesteśmy w stanie wycisnąć z tych sześćdziesięciu minut. I jeśli przyjmiemy, że uczysz się dwa razy w tygodniu na przykład, czyli mamy osiem godzin w miesiącu, to to już w naszym modelu daje ogromny progres. Jesteś w stanie naprawdę robić porządny progres przy dwóch godzinach w tygodniu, gdzie nieraz ludzie przeinwestowują, przeinwestowywują na zajęciach słabszej jakości.
niedopasowanych albo źle dopasowanych i poświęcają po prostu za dużo czasu na to. W rezultacie marnują czas, marnują pieniądze, a efektów dalej nie ma. U nas jest inaczej. My to mamy tak skomponowane, że ty też dużo poświęcasz i wiesz, jak się uczyć, jak praktykować poza zajęciami, a zajęcia są po to, żeby pchnąć cię do przodu, żeby zmierzyć twój progres, żeby yy, eliminować twoje złe nawyki na przykład, żeby poprawiać twoje błędy i na nich rosnąć. Yy, więc yy, po prostu tych zajęć naprawdę dobrej jakości potrzebujesz mniej, żeby robić dobry progres. No właśnie, więc ta lekcja z naszym nauczycielem jest takim podsumowaniem pracy, jest utrwaleniem tej pracy, ale to jest właśnie utrwalenie pracy, którą ty jako uczeń wykonywałeś, wykonywałaś pomiędzy tymi jednostkami lekcyjnymi. Więc w ten sposób my jesteśmy w stanie wyznaczać fajnie kierunek, ale nie musisz nam płacić za to, że patrzymy, jak piszesz zadanka. <laughs> Bo tak często niestety wyglądają lekcje. Przychodzi nauczyciel i patrzy, jak wypełniasz ćwiczonka i luki w zdaniach. W innych szkołach niestety właśnie w ten sposób się marnuje czas, energię, pieniądze i, i ta wiedza zdobywana tylko pod, pod okiem nauczyciela sprawia, że też niestety wyzbywasz się tej kreatywności, wyzbywasz się samodzielności. Nie umiesz samodzielnie zdobywać zdolności, umiejętności. To jest tak, jakby małe dziecko potrafiło tylko jeździć na rowerze, jak mama patrzy. I nie próbowało jeździć lepiej za domem, jak już mama nie patrzy. Albo nie ma czasu już doglądać dzieciaka. Nie, to tak nie działa. No więc właśnie. Te zajęcia u nas wyglądają inaczej. I to był trzeci punkt. Przejdźmy do czwartego punktu, czyli formalności płatności, nasze partnerstwo. Tutaj bardzo ważna kwestia, którą lubię podkreślać, że naszych podopiecznych traktujemy jak partnerów. Po prostu jesteście naszymi partnerami i to nawet bym powiedział, że jesteście ogromnie ważnymi partnerami, bo jesteście najważniejszym elementem całego procesu. I to nie tylko pod tym względem, że jesteście naszymi klientami, tylko pod tym względem, że to wy jesteście kapitanem statku i to wy wiecie, w którym kierunku ten statek ma płynąć. My po prostu wiemy, co zrobić, żeby ten statek płynął. To znaczy, że wy potrzebujecie nas, ale my potrzebujemy też ciebie, was, żebyście nam wskazywali kierunek, bo musimy tą naukę dopasowywać pod konkretną osobę. Więc to nie będzie tak, że my ci narzucimy, co ty masz robić według nas. Nie, my będziemy to badać, będziemy cię wypytywać i ty musisz z nami współpracować, żeby ta nauka szła w jak najlepszym dla ciebie kierunku. Więc współpracujemy. Przede wszystkim to jest współpraca.
I płacisz, gdy jesteś zadowolony, zadowolona. Czyli nie wymagamy umów płatności na cały semestr, czy tam pół semestru. Nie, nie wymagamy czegoś takiego. Po prostu kupujesz miesięczką, miesięczną paczkę zajęć. Wykorzystujesz sobie ją i jak skończysz paczkę zajęć, to kupujesz nową paczkę, kolejną i możesz znowu korzystać. Więc masz spokojną głowę, nie musisz od razu inwestować nie wiadomo jakiej ilości złotówek. A my nie spoczniemy na laurach. Będziemy chcieli, żeby ten proces szedł dobrze, żeby ta nauka ci się dobrze układała, bo dzięki temu ty będziesz chcieć się uczyć dalej. Ale jeżeli będziesz potrzebować przerwy, to łatwo taką przerwę zorganizować w takim razie. Mamy wiele osób, które teraz podczas okresu wakacyjnego mm, wyjeżdżają gdzieś, później chcą się pozbierać, wrócić do flow nauki, pracy. Więc taki miesiąc, sierpień, czemu nie? Czemu sobie nie zrobić wolnego też od zajęć regularnych, ciężkich i gdzieś tam sobie tylko we własnym zakresie czasami popracować. Jasne, że to wszystko jest dla ludzi <laughs> i jasne, że możemy w ten sposób działać. Dzięki temu możemy naprawdę w dłuższej perspektywie planować tą naukę i możemy stopniowo budować kompetencje i robić progres <laughs> językowy. Więc jakość się broni sama, nie musimy tych umów żadnych podpisywać, zbierać nie wiadomo jakich opłat. Dajemy po prostu radę. Ty nie tracisz godzin, jeśli y, masz te przerwy, urlopy, chyba że gdzieś tam nam powiesz y, godzinę przed zajęciami, to, to nie przechodzi wtedy. Szanujemy się po prostu nawzajem. Jest krótki regulamin do potwierdzenia. Tam y, regulamin y, półtorej chyba strony czy dwie strony. Y, on jest w stanie troszeczkę ci, ci narzucić pewne, pewne te ramy, żeby to też nie, nie była po prostu wolna amerykanka. Mm, ale generalnie <laughs> jest to wszystko oparte po prostu na wzajemnym szacunku. No i jesteśmy elastyczni, więc jeśli też potrzebujesz mniej w danym momencie godzin albo więcej, odpowiednio wcześniej nam to po prostu komunikujesz, zmieniamy fakturę i gdzieś tam sobie po prostu to planujemy tak, żeby było dobrze dla ciebie i dobrze dla nas. E, zmiany godzin, e, modyfikacje e, kursu w danym, w danym momencie. To też bez problemu możesz dogadywać już nawet ze swoim podop- przepraszam, ze swoim opiekunem.
I, i tyle. Więc jest elastycznie, jest prosto, jest przyjemnie. Ta nauka ma być właśnie przyjemnością dla Ciebie, dla nas również, tak żebyśmy się też nie wypalali zawodowo. Wszyscy są zadowoleni, wszyscy są uśmiechnięci, więc wtedy ta nauka fajnie wygląda, są fajne efekty, dobre efekty, szybkie efekty i tak można się uczyć. Więc to jest pigułka, którą dla Ciebie przygotowałem. W następnym odcinku wchodzę bardzo głęboko w szczegóły, żeby powiedzieć Ci jeszcze troszeczkę więcej o szczegółach metody. Metody P L A. Do następnego razu. Ciao. Wow, słuchasz mnie do końca? Jeżeli moja praca ma dla Ciebie wartość, proszę poświęć parę sekund na ocenę, zostawienie pięciu gwiazdek, okejek, komentarza. To dla mnie ważne. Zapisz się też do newslettera, link w opisie. Otrzymasz dodatkową wiedzę i materiały językowe. Dobrego dnia, ciao!